U P S CyberPower D X osiemset pięćdziesiąt E F R. W pudełku znajdziemy kabel U S B, oprogramowanie oraz dokumentację. Moc urządzenia to czterysta dziewięćdziesiąt watów. Przy maksymalnym obciążeniu U P S jest w stanie podtrzymać zasilanie przez dwie minuty. Przy obciążeniu pięćdziesiąt procent czas podtrzymania napięcia wzrasta do siedmiu minut. Czas przełączenia na zasilanie awaryjne to cztery milisekundy. Średni czas ładowania wynosi osiem godzin. Urządzenie posiada trzy gniazda sieciowe i port U S B. U P S waży dwa i dziewięć dziesiątych kilograma.